No będą gale na Polsacie, to chyba fajnie.
Tak, tak, będą gale na Polsacie. Mają być gale na Polsacie, więc to jest bardzo fajnie. To jest wielki skok dla P L M M A. Dzięki Orange'owi rozwinęliśmy się, a dzięki Polsatowi możemy po prostu odlecieć.
No nie, no jest, jest, jest po prostu szansa, żeby zaistnieć na dużym, na dużym rynku.
<laughs> Na dużym ekranie.
Eee, kiedy pierwsza gala na Polsacie?
To jest tajemnica i wszystko zależy od telewizji Polsat. Dziękuję jeszcze raz i telewizji Orange Sport, która nas zawsze wspierała i wspiera. No i myślę, że zaczniemy współpracę z telewizją Polsat Sport. Także my chcemy współpracować z dobrymi partnerami i mówię, i wracając do tego, super nam się pracowało z Orange'em. Jeszcze myślę, że zrobimy kilka gal. Zobaczymy, jak ta współpraca się jakby będzie rozwijać, a z Polsatem ustalamy nowe warunki i myślę, że podpiszemy umowę na wiele, wiele gal.